Zarabianie na Twitchu. Jak stworzyć popularny kanał gamingowy. Rozdział 7. Promocja kanału i zwiększanie zasięgów. 7.4 SEO na Twitchu, optymalizacja tytułów, tagów i opisów. Zagadnienia. 7.4.1 Czym jest SEO na Twitchu? 7.4.2 Optymalizacja tytułów na Twitchu. 7.4.3 Optymalizacja tagów na Twitchu. 7.4.4 Optymalizacja opisów na Twitchu. 7.4.5 Przykłady skutecznych strategii SEO na Twitchu. 7.4.6 Najlepsze praktyki SEO na Twitchu. SEO, Search Engine Optimization, na Twitchu jest kluczowym elementem budowania widoczności i przyciągania nowych widzów do Twojego kanału. Właściwa optymalizacja tytułów, tagów i opisów może znacząco zwiększyć szanse na dotarcie do szerszej publiczności, zarówno na samej platformie Twitch, jak i poza nią, w wyszukiwarkach takich jak Google. W tej części omówimy, jak wykorzystać SEO do maksymalizacji zasięgu Twojego kanału gamingowego na Twitchu. Pierwszego definicja SEO na Twitchu. SEO na Twitchu to proces optymalizacji treści streama, tytułów, tagów, opisów, kategorii, w celu lepszego pozycjonowania w wynikach wyszukiwania na platformie. Celem SEO na Twitchu jest zwiększenie widoczności kanału wśród widzów, którzy szukają konkretnej gry, tematu lub streamera. Drugiego znaczenie SEO na Twitchu. Optymalizacja pomaga przyciągać organiczny ruch na kanał. Dzięki temu widzowie mogą łatwiej znaleźć Twoje transmisje, co przekłada się na wzrost liczby oglądających, obserwujących, a w dłuższej perspektywie również dochodów. Pierwszego znaczenie tytułów SEO. Tytuł streama to pierwszy element, na który zwracają uwagę potencjalni widzowie. Ma on kluczowe znaczenie dla SEO, ponieważ algorytmy Twitcha analizują tytuły w celu dopasowania treści do zapytań użytkowników. Drugiego. Jak tworzyć skuteczne tytuły? Używaj słów kluczowych, włącz do tytułu kluczowe słowa opisujące grę, wydarzenie, czy konkretną aktywność na streamie. Przykładem może być Fortnite Solo Tournament droga do top 10. Bądź konkretny zamiast ogólnych tytułów typu grajmy w Fortnite, wybierz coś bardziej precyzyjnego jak wygrana w Fortnite. Próbujemy nowych strategii w solo. Dodaj element emocji lub zachęty, słowa takie jak epickie, najlepsze, szokujące zwiększają szanse, że widz kliknie na twój stream. Przykład, epicka wygrana w Fortnite, najlepszy mecz w sezonie. Unikaj clickbaitu, choć chwytliwe tytuły są ważne, unikaj obietnic, których nie spełniasz. Clickbait może przyciągnąć widzów, ale również ich szybko zniechęcić, jeśli nie dostaną tego, czego oczekiwali. Krótko i na temat tytuł powinien być zwięzły, maksymalnie do 60 znaków, aby był czytelny i łatwo przyswajalny. Pierwszego czym są tagi i jak działają. Tagi to słowa kluczowe przypisane do streama, które pomagają w kategoryzacji i lepszym dopasowaniu treści do zapytań widzów. Na przykład, jeśli streamujesz League of Legends, odpowiednie tagi mogą obejmować Ranked, ADC, Tips for Beginners. Tagi są przeszukiwalne na Twitchu, co oznacza, że widzowie mogą ich używać do znalezienia streamów o interesującej ich tematyce.
Drugiego. Jak skutecznie dobierać tagi? Wybieraj tagi związane z grą i stylem gry. Upewnij się, że Twoje tagi odpowiadają rzeczywistej zawartości streama. Przykłady: PvP, Solo Queue, Challenge Run. Używaj popularnych i specyficznych tagów. Popularne tagi pomagają w dotarciu do szerszej publiczności, a specyficzne tagi przyciągają widzów zainteresowanych konkretnymi aspektami Twojego streama. Aktualizuj tagi w zależności od treści, zmieniaj tagi w zależności od gry, trybu gry czy nawet specjalnych wydarzeń na kanale, aby lepiej dopasować się do aktualnych trendów i zainteresowań widzów. Przykłady tagów dla różnych gier. Valorant FPS, Competitive, The List, Ranked Play. Minecraft Survival, Hardcore Mod, Building, Redstone Tutorials. Trzeciego narzędzia wspomagające dobór tagów. TwitchTracker analizuje popularność tagów w danej kategorii, co może pomóc w wyborze tych najbardziej trafnych dla Twojego streama. TwitchMetrics dostarcza statystyk na temat najczęściej używanych tagów przez innych streamerów w Twojej kategorii. Pierwszego znaczenie opisów SEO na Twitchu. Opisy, chociaż nie zawsze bezpośrednio wpływają na wyniki wyszukiwania, są ważnym elementem, który pomaga widzom zrozumieć, o czym jest Twój stream i co mogą od Ciebie oczekiwać. Drugiego. Jak tworzyć skuteczne opisy? Używaj słów kluczowych, zawieraj słowa kluczowe opisujące zawartość Twojego streama i gry. To pomaga w lepszym pozycjonowaniu. Podkreśl swoją wartość w opisie, możesz wyróżnić, co czyni Twój kanał wyjątkowym, np. profesjonalny gracz Fortnite, który dzieli się swoimi strategami na wygrywanie solo. Dodaj linki i informacje kontaktowe, umieść linki do swoich mediów społecznościowych, serwera Discord, czy harmonogramu streamów, aby ułatwić widzom nawiązanie kontaktu i śledzenie Twojej aktywności. Przykładowy opis: Cześć. Jestem XYZ, gracz CS, GO z doświadczeniem turniejowym. Na moim kanale znajdziesz codzienne streamy z rankedów, porady dla początkujących oraz zabawne momenty z gier z widzami. Dołącz do naszej społeczności na Discordzie. Pierwszego kanały wykorzystujące optymalizację tytułów i tagów. Kanał Lirik, jeden z popularniejszych streamerów, znany z kreatywnych i opisowych tytułów, które precyzyjnie oddają zawartość streama. Lirik często używa tagów specyficznych dla gry i rodzaju streama, np. roleplay dla GTA VRP. Drugiego skuteczna optymalizacja na kanałach mniejszych streamerów. Kanał Pestili specjalizujący się w Escape from Tarkov, Pestili optymalizuje swoje streamy poprzez używanie tagów specyficznych dla trybu gry, takich jak Question czy Loot Run, co przyciąga fanów gry szukających szczegółowych porad. Pierwszego regularna aktualizacja treści, upewnij się, że tytuły, tagi i opisy są zawsze aktualne i odzwierciedlają to, co się dzieje na streamie. Regularne zmiany zwiększają szanse na lepsze pozycjonowanie. Drugiego analiza konkurencji, sprawdzaj, jakie tytuły i tagi używają popularni streamerzy w Twojej kategorii. Analizuj, które podejścia przynoszą najwięcej widzów i dostosuj swoje treści. Trzeciego testowanie różnych strategii, eksperymentuj z różnymi kombinacjami tytułów i tagów, aby zobaczyć, co działa najlepiej. Zwróć uwagę na zmiany w liczbie widzów i interakcji po wprowadzeniu nowych strategii. Czwartego stały rozwój i edukacja SEO na Twitchu, podobnie jak na innych platformach, stale się zmienia. Bądź na bieżąco z nowymi trendami i algorytmami, śledź fora branżowe i materiały edukacyjne na temat SEO.
Podsumowując, skuteczna optymalizacja SEO na Twitchu wymaga czasu, eksperymentowania i dostosowywania się do zmieniających się trendów na platformie. Dobrze dobrane tytuły, tagi i opisy mogą znacząco zwiększyć widoczność Twojego kanału, przyciągnąć nowych widzów i wpłynąć na sukces Twojego streamowania na Twitchu. Zarabianie na Twitchu. Jak stworzyć popularny kanał gamingowy? Rozdział 7. Promocja kanału i zwiększanie zasięgów. 7.4 SEO na Twitchu, optymalizacja tytułów, tagów i opisów.